Seria Jak and Daxter od Naughty Dog szybko stała się hitem. Oczywistym więc było, że prędzej czy później pojawią się różnorakie sequele. Dziś na tapetę weźmiemy grę Daxter wydaną w 2006 roku na PlayStation Portable. Cześć, tu Mig22 i oto recenzja gry Daxter na konsolę PlayStation Portable. Opowieść gry umiejscowiona jest pomiędzy pierwszą a drugą częścią Jaka. Jeśli tak jak ja nie graliście w oba te tytuły na PS2, to możecie czuć się lekko zagubieni, ale już spieszę wyjaśnić wam, o co chodzi. Między pierwszą a drugą częścią gry na dużą konsolę była dwuletnia przerwa, w trakcie której Jak był uwięziony. Pod koniec pierwszej części Jak został uwięziony, ale Daxterowi udało się uciec. Po 2 latach Daxter uratował Jaka. O tym, dlaczego zajęło mu to tak długo, dowiemy się w trakcie grania. Otóż Daxter nie mógł po prostu pójść i uratować Jaka. Potrzeba było planu, ale przydałoby się jakieś mieszkanie czy coś na ząb. Miłym zbiegiem okoliczności podczas pobytu w pewnym barze naszego protagonistę zauważa pewien grubasek, niejaki Osmo. Jego rodzina od pokoleń zajmuje się zwalczaniem plugastwa, że przydałby mu się jakiś pracownik, to proponuje Daxterowi ofertę pracy. Łasiczka się zgadza i w sumie to robi przez całą grę, zwalcza plugastwo. W teorii nudne zajęcie, ale dzięki inwencji twórców wciąga. Warto wspomnieć o świetnej kreacji głównego bohatera. Jest on wspaniale wykreowany, co chwilę rzuca żarcikami często mrugającymi okiem do dorosłych i gimbusów i naprawdę da się go lubić.
I could ask you the same, sweet cheeks.
Well, if you must know, I'm Taryn. Let me guess. You're one of those lame exterminators who think they can still clean up the city.
Max Casella dał z siebie naprawdę dużo, dzięki czemu chce się Daxa słuchać. Reszta aktorów też wyszła dobrze, ale z protagonistą nie mogą się równać. O ile głos Daxtera jest naprawdę genialny, o tyle pobrzdękiwanie w tle nie robi już takiego wrażenia. Muzyka co prawda wpada w ucho, ale nie dlatego, że jest fajna, ale po prostu ścieżek nie jest za dużo i zazwyczaj na jedną lokację przypadają 2-3 kawałki. Warto dodać, że genialne one nie są. Na szczęście gra nadrabia efektami dźwiękowymi. Różnorakie mechanizmy, owady i odgłosy naszego protagonisty złożone w jedno dają naprawdę dobry efekt, dzięki któremu można się po odgłosach spodziewać, co będzie za ścianą.
Grafika też trzyma dobry poziom, ale nie taki jak efekty dźwiękowe. Po możliwościach PSP wiele nie można się spodziewać, ale mimo tego tekstury z bliska nie są wcale takie złe. Ruchy postaci są naturalne, Daxter z gracją przeskakuje po platformach, a jak zacznie mu się nudzić, to zacznie różne dziwne rzeczy robić. Jest dobrze, zwłaszcza że gra ma już 9 lat, a konsola 11. Gra, jak już wcześniej wspomniałem, opierała będzie się na likwidowaniu owadów. Zaopatrzeni przez Osmo w sprzęt do dezynfekcji przemierzymy różne miejscówki, żeby powalczyć z robalami. Pozbywamy się niechcianych istot, skacząc po platformach i używając różnych gadżetów. Tak, jeśli ktoś nie zna w ogóle serii, to mamy do czynienia z platformówką 3D. Daxter ma już na starcie spory wachlarz ruchów oraz całkiem pokaźny arsenał. Może podwójnie skakać, czołgać się, zjeżdżać na tyłku oraz rurach, czy wspinać się. W dezynfekcji pomaga mu na początku tylko słaba packa na muchy, ale później dochodzi do tego spray. Na początku otumania on wrogów, żebyśmy mogli ich bez problemu packą załatwić, ale później dostaniemy do niego różne końcówki, dzięki którym Daxter może na przykład podpalać wrogów. Sprayem możemy również się podbijać, dzięki czemu większe odległości pomiędzy platformami nie są dla nas wyzwaniem. Nie mogą być one jednak za duże, bo nasza łasiczka nie należy do najlżejszych, więc może się tylko chwilę unosić, bo jak za długo będzie w powietrzu, to w zbiorniku spadnie ciśnienie. Na szczęście i z tym w pewnych miejscach można sobie poradzić, ponieważ zielone kulki, które napełniają nasz kanister, mogą dłużej nas w powietrzu utrzymać. Jednak głównym przeznaczeniem spraya będzie pozbywanie się robaków, a tych są kilka rodzajów. Mogą to być termity, żuczki, pająki, osy itd. Jest tego trochę, ale żeby się nie znudziły same walki z małymi robaczkami, czasami natrafimy na bossa. Są to zazwyczaj królowe. Walka z nimi, jak to z bossami, jest długa i wymaga poznania ich ruchów. Wracając do mniejszych owadów, wypadają z nich tak zwane gems. Są to kamienie, których niejednokrotnie potrzebna nam będzie określona ilość, żeby ukończyć poziom. Jest to jeden z dwóch rodzajów znajdziek w grze. W przypadku drugiego twórcy zaserwowali nam niezłego easter egga. Dosłownie. Drugim rodzajem znajdziek jest coś wyglądającego jak jaja wielkanocne. Można za nie odblokować różne bonusy, z czego najbardziej warte uwagi są sny Daxtera. Gdy przyjdziemy do domu Osmo i przyłożymy głowę do poduszki, pojawia się nam lista minigier, które polegają zazwyczaj na wciskaniu odpowiednich przycisków. Pierwszą, którą odblokujemy już po zdobyciu jednego jajka, jest parodia Matrixa, a reszty nie chcę wam spoilować, bo są to bardzo ciekawe nawiązania.
Warto również wspomnieć, że nie wszystkie poziomy opierają się tylko na skakaniu i zabijaniu owadów. Zdarzają się tu takie urozmaicenia jak pływanie antygrawitacyjnym stateczkiem czy otwieranie różnych mechanizmów. Małe urozmaicenia, ale dzięki nim monotonii raczej w Daxterze nie zastamy. Nie jest to jednak gra idealna. Poziomów nie wybieramy w najprostszy sposób po prostu z menu, tylko musimy do nich jeździć naszym antygrawitacyjnym skuterkiem. W teorii nie jest to takie złe, ale po pierwsze gra mocno zwalnia na otwartym terenie, a po drugie na minimapce, która wyświetla się w prawym górnym rogu, widzimy tylko następną misję, przez co wcześniej odwiedzone poziomy, które chce się powtórzyć, trzeba znajdować na czuja. Gra jest też w pełni liniowa. Mi się to akurat podoba, ale niektórym może przeszkadzać. Poza tym jest jeszcze to gra sprzed czasów kazualizacji, więc jeśli nie byliście dobrzy w poprzedniej części, albo w ogóle w platformówki 3D, to tu będziecie jak ja co chwilę ginąć. Nie pomagają tu punkty kontrolne, które w łatwiejszych etapach są często rozstawione, ale później nie ma ich tam, gdzie najbardziej by się przydały. Dodajmy do tego nie za dobrą kamerę, nad którą mamy co prawda kontrolę bumperami, ale często, zwłaszcza podczas walk z bossami, nam się tę kontrolę odbiera. Podsumowując, Daxter to jedna z najlepszych gier na PSP. Mimo pewnych problemów takich jak kamera czy otwarte miasto, warto się tej grze przyglądnąć. Wciągająca rozgrywka czyni z nudnej w teorii pracy owadobójcy coś, co może wciągnąć na około 8 do 10 godzin. Jeśli macie PSP, a nie graliście jeszcze w tą grę, to chyba najwyższy czas, żeby to nadrobić. A zgadnijcie, jaką nową grę robi Ready at Dawn, czyli twórcy Daxtera. Tak, zrobili oni God of War na PSP oraz kolekcję God of War na PS3, ale ich nowy projekt jest naprawdę duży. I wychodzi w lutym. Tak, to The Order 1886. Tak, mnie też to zdziwiło.